Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam już w takim spokojnym czasie, kiedy już mamy prezydenta nowego. Także niech Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża go otacza opieką. I chciałabym się podzielić refleksją, jaka właśnie do mnie doszło podczas tego, kiedy właśnie Polacy szli do urny wybierać, kogo pragną na prezydenta, gdzie wieczorem po dwudziestej pierwszej już został ogłoszony taki wynik so-, sondażu z miast, gdzie to nie było pewne, gdzie zobaczyłam, że wy-, nagle wygrał pan Rafał Trzaskowski, to chciałabym tak z wami otwarcie, tak od serca po-, powiedzieć szczerze, że co poczułam? Poczułam w pewnym momencie strach, jaki idzie nad Polskę. Że być może Polska jeszcze musi cierpieć i tak mocno to odczułam, że poprosiłam kapłana, ponieważ to był Dzień Dziecka, żeby też odprawić o cud w wyborach. Jeszcze w tej godzinie, gdzie są liczone głosy i no, ba-, po dwóch godzinach nagle to się zmieniło. To był dziś, mówi się, że to był cud Boży, gdzie jednak, jak wszyscy wiemy, Koalicja, wszyscy byli przekonani, że to oni zwyciężą, bo proszę zauważyć, jak wszyscy wiemy, pan Rafał w swoim przekonaniu, on już oznajmił, że wygraliśmy. Już nawet to, to śmiechu warte, ale przedstawił już jako swoją małżonkę jako damę, nie? Pierwszą damę. I gdzie jeszcze nie było nic wliczone, więc to, to, to jest po prostu nie do pomyślenia, żeby w taki sposób postąpić. On powiedział, wygraliśmy. Po, natomiast pan Karol co powiedział? Że wygramy tej nocy. I zobaczcie, kogo wybrał Duch Święty. Jak tu działa. Tu zauważyliśmy po raz drugi cud. Były wybory na papieża, dziennikarze obstawiali różnych kandydatów i niestety nie trafili, bo to Duch Święty wybrał i trafił. Tutaj też tak się cieszyło zło, że byli tak przekonani, że wygrają. Tu, tu natomiast wielu dobrych ludzi w ogóle musiało pomóc, żeby ten człowiek mógł w jakiś sposób zaistnieć, bo jednak nawet miał blokowane przeszkody, a pamiętajmy, że tam, gdzie są przeszkody, tam działa łaska Boża prawdziwie. Tam, gdzie idzie prosto i łatwo niby, to tylko jest na początku. Zło w końcu się wyślizgnie. Do czasu. Oni się cieszyli, a dziś mają porażkę. Tu przeszło, różne mieli tu po stronie Karola przeszkody, trudności. To jest właśnie to. Nadto bądźmy i w prawdzie. Prawdziwe chrześcijaństwo właśnie tym idzie, że muszą być przeszkody, trudności. Dopiero dojdzie się do prawdziwego zwycięstwa przez upadki, trudności, ale sami widzicie, co mówił. To ich wzmocniło, tą rodzinę wzmocniło. Tam było wi- widać, jaką, jak oni, mimo że mieli ataki, jak są si- w sobie silni. I łaska Boża, Duch Święty to jest cud, jaki dał nam prezydenta. I co ciekawe, Pan Jezus powiedział, że z Polski wyjdzie iskra, która przygotuje świat na moje przyjście. I bardzo to jest ciekawe. Dziś ten człowiek był prawie że nieznany. A zobaczcie, jakim cudem co się wydarzyło. To jest cud, to jest cud nad cudem. Więc módlmy się, żeby ta iskra mogła przygotować przyjście na przyjście Chrystusa, gdzie Polska, jak jest Pan Jezus powiedział, jest, umiłował sobie ją Polskę, Panie. Więc jeszcze jedno jest takie myśl, jaka mam i z którą się pragnę podzielić. Ciekawe, sama jestem ciekawa tu, czy my jako Polska, czy Pan Jezus tu nie chce coś, opatrzność Boża, może powinnam powiedzieć opatrzność Boża, coś nam pokazać, że próbuje nas łączyć w jakiś sposób z Ameryką. Tu zobaczyłam, bo w głębi serca miałam, jakby było fajnie, gdyby jednak Karol Nawrocki wygrał. Jest z Gdańska, tu jest też, mamy arcybiskupa, który jest szefem episkopatu z Gdańska. Jednak ich dwóch ludzi, niby Gdańsk jest jaki jest. Je, je, większość, wiadomo, te miasta duże, wiadomo na kogo głosowały. Warszawa, Kraków, Gdańsk. Jakie to są? Ale dwóch ludzi jest z Gdańska, gdzie jest jednak no nie za dobrze.
Teraz tu Ameryka otrzymała też prezydenta i otrzymała też z Ameryki papieża. Dwóch też. Tu jest jakiś punkt, o co należy na modlitwie się zastanowić. Ameryka, Polska. Czy tu Pan Bóg, opatrzność Boża, nie chce, jakoś nie chce spróbować na te trudne czasy nas złączyć? Polskę i Amerykę, żeby była jakaś siła w tym. Iskra, jaka ciekawe, że zobaczcie, jak bardzo jest pokazana teraz rodzina, którą prezentuję. Jeszcze tego nie było tak. I, i to mnie właśnie zastanawia, czy to, nie, czy to przypadkiem nie będzie ta iskra, o której mówił Pan Jezus, która wyjdzie z Polski. Czy w jakiś sposób tu opatrzność Boża nie daje nam łączności Polski z Ameryką? Na jakiś, żeby to wzmocnić. Uczmy się patrzeć naprawdę. My, chrześcijanie, jeżeli naprawdę jesteśmy w Chrystusie, to przez tych to widać. Po, nawet w polityce, po ludziach. Ci, którzy kłamią i ci, którzy prawdę mówią. To widać po twarzach. Ja osobiście, kiedy zobaczyłam to grono, przepraszam, że jednak trochę zaczęłam mówić o polityce, gdzie w ogóle w to nie wchodziłam. Ale chcę się podzielić tak, jak ja widzę to. Jak to zobaczyłam, że to grono pana Rafała, to całe te stowarzyszenie, to, go, to by trzeba było być ślepym, żeby nie widzieć, że tam jest jedno wielkie kłamstwo.
Tam nie ma Chrystusa, tam chcą, tam nie ma Chrystusa. Tam Chrystus może jest, ale cierpiący, który chcą go wyrzucić, U, jeszcze raz ukrzyżować, zabić. Natomiast widać po towarzystwie, gdzie się znajdują osoby, które poszły za Karola, gdzie to widać po ludziach, że to są ludzie prawdziwi chrześcijanie, katolicy, którzy żyją Chrystusem, są w Kościele i chcą jej tej prawdy bronić. I to widać prawdziwie, że przez nich to przechodzi ta piękność. Piękność życia, że chcą to piękno rozpowszechniać. I naprawdę warto, kochajmy się wszyscy, ale jednak tam, gdzie jest naprawdę prawda, warto, żeby iść za tą prawdą, a nie gdzie jest kłamstwo. Kłamstwo, jak mówi się, ma krótkie nogi do czasu. Zło na początku się śmieje, cieszy. Tylko na początku. Pycha wyjdzie. Tam była pycha i przegrał. Tu była pokora, wygrał. I chwała Panu. I teraz oby wypełniła się wola Boża w tym, co Pan Jezus powiedział, że iskra wyjdzie z Polski, aby przygo- przygotuje świat na moje przyjście, na Jezusa. Właśnie tu módlmy się o to. Jest chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. To jest, uważam, prawdziwy cud, jaki się stał. Cud, że mamy takiego prezydenta, tak samo jak papieża. Dwie osoby z Ameryka, Polska, Gdańsk.
gdzie też jest Gdańsk, jest terenem, można powiedzieć, nowej ewangelizacji. Więc te miasta duże najtrudniej, najtrudniejsze są niestety. Ale chwała Panu tam, gdzie właśnie głosowali najlepiej, że są tacy ludzie, którzy poparli i zobaczyli tego człowieka, że on przyniesie korzyść. Dziękuję i, i pozdrawiam serdecznie. Bądźmy w tej modlitwie. Bardzo Was proszę o takie, żeby to rozeznać, czy to przypadkiem nie jest ta iskra, która przyszła, przyjdzie przez właśnie z Polski wyszła. Im więcej pomodli się o to nas, to będzie lepiej. Zwłaszcza gdy teraz się zbliża zesłanie Ducha Świętego. Szcz- Szczęść Wam Boże i możecie, jak coś otrzymacie, to napiszcie, podzielcie się właśnie z modlitwy. To jest bardzo cenne, jak się dzielicie.